Witam wszystkich i zapraszam na dzisiejszego streamka serwisowego i co mamy dzisiaj w planach. W pierwszej kolejności mamy do ogarnięcia to, co robiliśmy wczoraj, tylko tutaj muszę wstawić układ Peruna. Taka decyzja właściciela, że jednak robimy upgrade i zmieniamy już ten układ sterujący, żeby tam potem już nigdy nie wracać do środka, w miarę możliwości oczywiście. Więc to jest plan na początek. Prawdopodobnie zacznę to jeszcze przed streamem. Może uda mi się skończyć przed. Nie mogę Wam obiecać, jak to wyjdzie. Potem mamy ANK. Te, które wczoraj mieliśmy robić i będziemy to tuningować pod replikę wsparcia na pojazd. No i ostatni też z wczoraj tak naprawdę, tak 41. Będziemy testować jeszcze na oryginalnym tłoku, jak to wygląda, bo no, oryginalnego nie sprawdziłem, więc jeszcze to będziemy testować i będziemy podejmować decyzję, co z tym fantem dalej. Więc jeżeli kogoś interesuje taki content, to serdecznie zapraszamy. Może jak starczy czasu, czymś jeszcze innym się zajmiemy, ale to zobaczymy. A w tej chwili dziękuję i zapraszam na 19 na kick.com/ulat. Do zobaczenia.